Był to budynek komercyjny, kamienica nowo wybudowana w centrum Śródmieścia, tuż przy Motławie. Typowa kamienica komercyjna pod wynajem usługowy, restauracyjny, biurowy. Ścieżka negocjacji nie była tutaj trudna, ze względu na to, że tutaj większą rolę niż kwestia samej ceny odnosił fakt lokalizacji i dostępności tej nieruchomości. Są to rzeczy, które są ciężko dostępne, nie pojawiające się na rynku, w związku z czym cena tutaj troszeczkę schodzi na drugi plan. Moje doświadczenie jako agenta z takich transakcji to przede wszystkim po raz kolejny informacja dla mnie, że trzeba słuchać klienta, bo gdyby nie fakt, że kontakt z klientem i stała relacja była utrzymywana przez ponad rok czasu, ta transakcja nie doszłaby do skutku. W jakich nieruchomościach czuję się najlepiej? No, moim głównym korem produkcyjnym to jest komercja, ale również mieszkania inwestycyjne. I myślę, że większość klientów, którzy ze mną współpracują, to są właśnie tacy, którzy poszukują ze mną długoterminowego dochodu, wysokiej stopy zwrotu, czy też po prostu pomnożenia majątku. Proces sprzedaży nieruchomości trwał stosunkowo krótko, bo od momentu, kiedy klient dowiedział się ode mnie o dostępności tego miejsca, do momentu podpisania umowy przedwstępnej minęły zaledwie 3-4 tygodnie. Dalszy proces oczywiście dokumentowy to jest już większa praca, natomiast w tym przypadku, w związku z tym, że oferta była off-market, nie pojawiła się na rynku, od informacji do podjęcia decyzji był stosunkowo bardzo krótki czas. Klienci, którzy operują dużymi kwotami na rynku nieruchomości, no, posiadają duże wymagania odnośnie naszej wiedzy na temat rynku, więc w głównej mierze to, co jest istotne przy takiej współpracy, to jest utrzymanie stałego kontaktu, dobrych relacji, ale też pokazanie na każdym etapie, że jest w nas wsparcie. Jesteśmy w stanie zdjąć pewne obowiązki z osoby, która takiej decyzji podejmuje. Na przestrzeni ostatniego półtora roku miałam przyjemność przeprowadzić transakcje komercyjne na ponad 100 milionów złotych, więc myślę, że to doświadczenie już w jakiś sposób też pozwala mi na to, żeby lepiej rozumieć klientów, którzy kupują takie nieruchomości. Czy ta sprzedaż wpłynęła na rynek nieruchomości lokalny? Myślę, że nie tyle na rynek, ile na postrzeganie nas jako biura, że z nami również można przeprowadzić transakcje komercyjne o bardzo wysokich wolumenach i że mamy dostępność do nieruchomości, które na rynku się nie pojawiają. Zapraszam.